Jest godzina 13 i zgodnie z zapowiedzią informacje dotyczące Patryka M., pseudonim Wielki Bu, który został już przekazany w ramach ekstradycji polskim służbom z Niemiec. Trafił do aresztu śledczego w Szczecinie przy ulicy Kaszubskiej. Przed tym aresztem jest Natalia Madejska. Natalia, powiedz, jak wyglądało przekazanie polskim służbom Patryka M. i co teraz będzie się działo? Czy pozostanie w areszcie? Kiedy usłyszy zarzuty?
Faktycznie chwilę po godzinie 12 Prokuratura Krajowa poinformowała w mediach społecznościowych, że to przekazanie już się odbyło. Nasze ekipy obserwowały to na przejściu granicznym w Kołbaskowie, to jest województwo zachodniopomorskie. Tam oczekiwało kilka samochodów na przejściu granicznym, które później ruszyły tutaj w kierunku Szczecina i dokładnie tak, kilkanaście minut temu te same auta przyjechały tutaj w to miejsce, ulica Kaszubska, areszt śledczy. Jedno z tych aut wjechało za tamtą szarą bramę, stąd przypuszczamy, że właśnie w tym samochodzie znajdował się Patryk M., pseudonim Wielki Bu. Prawdopodobnie w tej chwili on jest już w areszcie śledczym w Szczecinie, ale ten areszt to jest tylko przystanek, dlatego że śledztwo w sprawie tej osoby prowadzi prokuratura w Lublinie i to jest to właśnie miejsce docelowe, do którego Wielki Bu ma trafić. To tam odbędą się czynności. Jak przekazała właśnie prokuratura krajowa, już po weekendzie odbędzie się przesłuchanie w charakterze podejrzanego. Zostaną przedstawione Patrykowi M. zarzuty. A przypomnę, że są to zarzuty związane z podejrzeniem udziału w zorganizowanej grupie przestępczej, która specjalizowała się w przemycie i sprzedaży narkotyków. Przypomnę, że Patryk M. był poszukiwany europejskim nakazem aresztowania i został zatrzymany w połowie września w Niemczech na lotnisku w Hamburgu. Od tamtej pory do dzisiaj przebywał właśnie w Niemczech, tam był aresztowany i trwała procedura ekstradycyjna. W ostatnich dniach sąd w Niemczech, sąd w Hamburgu już ostatecznie rozstrzygnął tę kwestię i zezwolił na ekstradycję Patryka M. do Polski. Przypomnę, że prawnicy, którzy reprezentowali go właśnie przed niemieckimi instytucjami, próbowali udaremnić tę ekstradycję. Powoływali się tutaj na obawy samego Patryka M., który argumentował, że w Polsce jego sprawa jest bardzo głośna, stąd obawia się, że stanie się ona przedmiotem rozgrywek politycznych, szczególnie, że zbliża się kampania wyborcza i że będzie miało to wpływ na wynik jego procesu karnego. Ale niemiecki sąd z tymi argumentami się nie zgodził i zezwolił na ekstradycję i do tego przekazania doszło właśnie dzisiaj. Tak jak Państwu wspomniałam, najpierw te procedury trwały na przejściu granicznym, tam kolumna kilku aut, również karetka Pogotowia była na miejscu, a potem te same pojazdy przyjechały tutaj do Szczecina na ulicę Kaszubską. Jedno z aut, jak mówiłam, wjechało na teren aresztu śledczego w Szczecinie i tutaj prawdopodobnie te formalności będą kontynuowane, a później to już Lublin, kolejny przystanek i tam to właściwe śledztwo w sprawie Patryka M. i czynności z jego udziałem, ale to już po weekendzie, tak informuje zarówno prokuratura krajowa, jak i obrońca Wielkiego Bu.
Natalia Madejska, bardzo ci dziękuję za te szczegóły.